No freaking way!
Latamy się bokiem, bokiem na spokojnie. Nikt się nie czepia, nawet nie mówi o tej wojnie. Nie wiesz, co to wojna, więc idź do Ukrainy. Zobaczysz, tam są wielkie spiny z Putinem. Putinem. Latamy się bokiem na spokojnie. Jakaś baba drze się o ty wolniej. Ja jej mówię, weź dalej. Tak się nie dogadamy, weź pieprzaj do... Idź do tej baby, weź zrób wolniej. Latamy się bokiem na spokojnie, czasami na rurach, czasami na streetach. Właśnie mi wychodzi. trzysta sześćdziesiąt wleciało, zaciągam ręcznego, tak się właśnie bawisz, mamo. Więc dawaj, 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 dawaj i się nie poddawaj, latamy się bokiem na spokojnie. I nie potrzebuję tutaj żadnej wojny. Jak chcesz wojny, idź na Ukrainę, tam są duże spiny z Putinem. Jak ci to niepotrzebne, weź wypieprzaj stamtąd. Do nas nie pasujecie. Latamy się bokiem na spokojnie, nie doganiasz mnie już nawet golfem. Nawet jeden pasach T D I nie dogonisz. Tu jest maksymalna prędkość sto trzydzieści pięć na godzinę. Tak się właśnie żyje z driftem. Latamy się bokiem w nocy na streety. Tej backflip może czasem wyjdzie. Nie mówię na serio, bo to za duże psychiki. Dawać radę Ukraina, nie poddawać, rozpieprzyć Putina. Dobra, to na tyle, dawać leje i to nara. Nara. Puf.